Dzień dobry, dobry wieczór.
Kochani, cześć mamy i taty. My już y, chciałoby się powiedzieć jedną nogą w jeziorze jakby.
Majóweczka, majóweczka. Mm, czujecie to?
Ach,
Czujecie? Grill.
no.
No, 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 no.
Ludzie zaleg- zalegają w sklepach dzisiaj, żeby jutro zalec na kocu.
No, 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 no.
Kupują tej kiełbaski.
No, karkóweczka. Biała kiełbasa, kaszaneczka.
A są kiszki ziemniaczane bez boczku?
Nie widziałem. No jak w ogóle można, kto to w ogóle by wymyślił kiszka ziemniaczana bez boczku?
No to co ja będę jadła na grillu?
To ja ci będę wydobywał boczek. Jak zna, kupimy <laughs> kiszkę ziemniaczaną. Mm.
No to chleb będę jadła? Nie, bo to pszenica.
Będziesz jadła paprykę e, grillowaną i pieczarki grillowane.
Małe spektrum mi tutaj możliwości oferujesz.
<clears throat> Dobrze, zaraz ci to spektrum rozszerzę jeszcze.
W jaki sposób?
Tofu kupię.
Słyszałam taką, wiesz co, psycho... O właśnie, może ser można. Halloumi.
Halloumi, welcome to... O, to właśnie.
Słyszałam taką psycholożkę, która pojechała do Anglii i tam pytali, jaki jest największy problem e, psychologiczny, jeżeli chodzi o e, polskich rodziców i polskie dzieci. I wiesz, co wyszło?
Nie wiem, że nie znają języka.
Nie, że dziecko jest niejadkiem.
Dziwne by było. No okej.
Że to jest największe. I dlatego my się czepiamy tak tej wybiórczości pokarmowej. Bo zobacz, my jesteśmy takim pokoleniem, nasze babcie, które nas wychowywały często, bo, bo kiedyś to, ja nie wiem, czy my jesteśmy urodzeni w tamtym wieku, w dwudziestym, to znaczy, to kiedyś to się żyło bardziej przy rodzinie. Zresztą jest takie afrykańskie powiedzenie, że żeby wychować dziecko, to potrzebna jest cała wioska. I kiedyś to się, wiesz, już docelowo, jak starzy budowali dom, to się na piętrze już robiło tą drugą kuchnię yy, i ten, ten kibel dla tej rodziny, co tam zamieszka w ogóle potem, tak?
No.
I te, ta rodzina tak na kupie była, bardziej przy sobie. To nie dziwne, bo to takie zaszłości jeszcze historyczne, ale zobacz, co my mamy w, w kodzie G N A na, wypisane, że my jesteśmy taki bida naród, że my jesteśmy taki niedożywiony naród. sto dwadzieścia trzy lata niepodległości, potem pierwsza wojna, druga wojna i,
A, że nie wiadomo kiedy będzie znowu, może będzie bida, może, no.
i nie było żarcia. I dlatego Polak lubi zakupy. Myślę, że w szczególności Polak lubi zakupy. Czyli zapas daje poczucie bezpieczeństwa.
Tak jest.
Poza tym jeszcze był taki trend w ogóle w starożytności,
Ja znam w ogóle takie, te, ja pamiętam takie jeszcze za, za, za dzieciaka tak zwanego, to ja pamiętam takich sąsiadów i takie babcie, co miały zamrażarki pełne jedzenia, mimo że już było jedzenie, nie, już nie na kartki.
nawalone mięsa. Nawalone mięsa, bo zapas, nie samo, że y, tylko zapas dawał poczucie bezpieczeństwa. I zobaczcie, z czym to jest jeszcze związane, że w latach siedemdziesiątych w Stanach wymyślono, że karmienie dzieci piersią jest stwarza zagrożenie dla dziecka. W latach pięćdziesiątych, przepraszam. Do nas to przyszło w latach siedemdziesiątych. I e, no, w starożytności to w ogóle dzieciom podawano miód z ziołami, nie? Małym. E, natomiast teraz mamy takie duże, wiecie, e, taki nacisk na to, że jednak karmienie piersią jest dobre. I w latach właśnie pięćdziesiątych w Stanach wymyślili te proszki do jedzenia. To nagminnie to było prze, przekazywane do Afryki i tam murzynkom wmawiali, że to jest lepiej tym dzieci karmić, ale one z oszczędności to dawały pół dawki tego i dlatego te dzieci były niedożywione, bo one, wiesz, bały się, że im tego pokarmu zabraknie, tego w proszku i dla, dlatego dawały połowę dawki.
Nie, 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 nie dlatego. Nie dlatego, bo ten, ten pisał przecież Murzynek Bambo w Afryce mieszka, yy, mama mówi, napij się mleka, a on się boi, że się wybieli.
Mama mu mówi, napij mi. O.
No. No tak.
Mama mu mówi, idź do kąpieli, a on się boi, że się wybieli.
Ojej, ale to jest skrót myślowy, przecież wiadomo, że to trzeba czytać między wierszami. Chodzi o to, że te, że te mamy afrykańskie bia- bały się dać większą porcję tego białego proszku, żeby się im dziecko nie wybieliło.
Kto tam czyta w Afryce wiersze dzieciom?
Przecież proste. Logika.
A to Polki dają w nadmiarze i dlatego mamy otyłość wśród dzieci największą.
A one dają na nadmiarze tego? No, to, to akurat teraz to już, to już nie są te same mleka oczywiście, no także tutaj nie, nie porównujmy.
No. Ale pamiętasz, jak się za dzieciaka się jeździło do babci, to y, na przykład rowerem z koleżanką się podjechało, to jak koleżanka nie chciała nic zeżreć, to babcia była obrażona.
Ale,
U ciebie też tak było?
ale oczywiście, ale oczywiście, jak to nie zjeść?
Mówi, tak słuchałam kiedyś takiego dietetyka i on powiedział, że on nakłada równomiernie surówka, ziemniaki, kotlecik na talerz, po tak, taką samą ilość, nie? Łyżka tego, łyżka tego, łyżka tego. Bo ma traumę z dzieciństwa, że jak na przykład zjadał pierwsze mięsko, albo pierwszą surówkę, albo pierwszy tam makaron, to mu babcia, o, jak ci mięsko smakuje i pierdut mu na talerz.
To, to mu dokładali.
I on mówi, że ma traumę z dzieciństwa, że mu zostało. Ale wiecie, my w ogóle jesteśmy chyba wychowani trochę w takim, w takim świecie, że u nas zamiast, że u nas jedzenie było relacją. Że u nas zamiast gadania to było nakarmię cię i dam ci tak bezpieczeństwo, nie? My dopiero teraz więzi i tak zwracamy uwagę na to, na komunikację, na relacje, ale kiedyś myślę, że poczucie więzi dawało jedzenie.
Znaczy to jest i teraz dalej jest, przecież są, są kolacje biznesowe, bo to przy jedzeniu można pogadać.
Ale oczywiście my jesteśmy trochę, no przecież zobacz, nawet na stypie się daje jedzenie.
To tak, no. No.
Czyli My, my się jednoczymy jedzeniem, my sobie więzi budujemy jedzeniem. Co jest dla mnie nie do końca, wiesz, jasne, bo na przykład jeżeli ja y, tam jem do godziny powiedzmy siedemnastej, to dla mnie kolacja to, to jest posiłek bezsensowny i często ludzie się obrażają, jak ja czegoś nie zjem, tak? Że ja przychodzę do kogoś na osiemnastą, ja nic nie zjem, niczego nie zjem, tylko na przykład piję wino. I to jest takie dziwne po prostu dla ludzi, nie? No bo jak ty idziesz na proszoną kolację, to ty musisz już zjeść.
No.
Na spotkanie musisz zjeść. My często jak idziemy do, do, w gości, albo jak ktoś do nas przychodzi, czego nie rozumiem, bo wszyscy się deklarujemy, że w ogóle cukru nie jemy, jesteśmy teraz tacy zdrowi. A bardzo często jak ludzie do nas przyjeżdżają, przychodzą w odwiedziny, to torcik bezowy albo paczkę pączków, napoleonków.
Nie, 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 z pączkami to nie pamiętam, ale, ale jakby ten to torcik bezowy ja się zaopiekuję. Oczywiście, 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 bo to jest niedobre, to jest, to jest trujące i ja się poświęcę.
A ja wolę na przykład, a ja wolę na przykład przynieść arbuza albo ananasa. A dałam się kiedyś wrobić, słuchajcie, miałam jakieś resztkowe pieniądze, jechaliśmy w gości, to ja mówię, Paweł, to ja wyskoczę tutaj na bazarek i kupię arbuza. I u nas zakupy żywieniowe robi Paweł, bo mm, ja jestem skąpa na jedzenie, to znaczy mi żal wydawać na jedzenie, wolę na buty na przykład, nie? Więc ja nie mam pojęcia, ile co kosztuje, a tutaj jest łeb jak sklep, po prostu on wszystko wie. I teraz poszłam i mówię, po ile arbuzy? I, i mówię wam, nie miałam pieniędzy, a pani mówi tam osiem złotych czy ilość. Ja mówię, to proszę tego dużego. I ja myślałam, że to osiem złotych za całego arbuza.
No, a on ważył dziesięć kilo, także wszystkiego najlepszego.
Ja norma... Ja... Że...
No, no.
Boż. I wiecie, jeszcze taka ciekawostka o jedzeniu.
Moja paczka przyszła z Tezyna.
Co?
Jest! W końcu!
Że nasze babki, prababki, one jeszcze przed latami pięćdziesiątymi, sześćdziesiątymi nie było w czasopismach przepisów, kiedy kuchnię, ku, kuchnię polską dostaliśmy od babci, mamy z, chyba siedemdziesiąty, końcówka lat siedemdziesiątych.
Mam dalej, poproszę.
Więc te przepisy były w zeszytach z, z pokolenia na pokolenie, ale tak bardzo nie, nie zwracano uwagi na to, co się, jak się je, tylko żeby się najeść.
Ja pierdolę!
Ale nie pierdol, bo my nagrywamy.
No.
No widzę, że radość, no.
No piękne, no piękne.
Przyszło moje.
Boże.
Przyszło. Mogę wziąć jutro moją torbę?
Oczywiście.
Jutro to biorę.
Chodź pokażę.
A, mama zamówiła sobie jeszcze to.
No, ale poczekaj, no chodź pokażę.
Zamówiłam sama, zrobiłam zakupy, przysięgam.
Ale po... Tak, sama Wiktoria zrobiła zakupy nasze, nie z dostawką.
Eee, dać ci tą kremerkę?
Da, on oczywiście.
I próbujemy?
No przy, przynoś poka nam na, na majówkę, jak bez zakupów. No panie, no.
Dobra.
No kubeczek, no.
E, tylko trzeba to do kartonu.
Do kartonu.
Bo w kartonie, bo się szkło.
W kartonie.
Tak, nagrywamy teraz, wiesz? Nagrywamy.
Przepraszam, ale właśnie szacie była.
No właśnie nagrywamy, także wracajmy do tego jedzenia, kończmy już z tym jedzeniem, jedźmy na tą majówkę, dajmy ludziom pojechać na majówkę. Tadek, nie Jadek, były te, skończyłaś na, na przepisach, że, że, że były przepisy w zeszytach, nie było książek.
W ogóle jedzenie to jest, wiecie, to jest jeszcze taki symbol, bo to daje wspólnotę albo podkreśla odrębność. Wspólnotę daje o tyle, że mamy kuchnia polska, kuchnia chińska, kuchnia tam włoska, prawda? To jest wspólnota, pewnego rodzaju tożsamość, że Wło- prawdziwy Włoch i pizza, tak? I makaroni, i pasta, i, tak, i oliwa.
I schabowy.
Nie, bo to kuchnia polska, czyli ono daje poczucie, poczucie tożsamości. Jedzenie daje ludziom poczucie tożsamości, tak samo jak są kuchnie regionalne. I oczywiście u nas też w Polsce można zrobić y, pizzę, bo mamy i mąkę, i, i salami, i to tam lubicie, i ananasy <laughs> świeże, i szynkę, y, bo śmieszy mnie pizza hawajska, e, ale nieważne, ale daje też poczucie odrębności. No bo zobaczcie, kiedyś, może już teraz to się zaciera, chociaż nie, nie, nie mam przekonania, ale kiedyś kawior, anchois, wiesz, drogie jedzenie było zarezerwowane dla ludzi majętnych. I myślę, że dzisiaj też to troszkę jest tak. No nie wiem, czy wszyscy na przykład próbowali y, anchois, y, kawioru. Y, y,
Ale kiedyś to, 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 to no nie tak, chodzi o to tylko o dostępność i legendę, ponieważ kiedyś kapary na przykład, które dzisiaj są drogie, to po prostu, czy raki, to było bida, to była bida, no, bida, no kto to kurwa, ja te raki, no, to była zu, zu, zupa zaliwajka, no to przecież to, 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 to no to, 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 to bida, to było w kapary, to były w, w sklepach, były w beczkach stały.
no tak, ale opowiedz o kurczakach na przykład. No ale pizza to też potrawa dla biednych, nie?
Nie tego. <clears throat> No, a teraz, o, pizza sześćdziesiąt złotych, no za co, no.
No ale też polska pizza, no to jest, wiesz, nawalone, a tam pizza to jest placek.
Na, na Walonii, na Walonii, na
Nawaloni, no.
Dzień
Walonii.
Ale opowiedz jeszcze o kurczakach.
dobry.
Bo...
<clears throat> Kurczaki, no więc słuchajcie,
Widział.
No chodźcie, pokaż.
wszystko jest kwestia, więc jest kwestia dostępności i dostępności.
Bo opowiedz o kurczakach tam, co ten, co pan...
Chłopaki, ch, ch, Wiktoria!
Poczekaj, ale... No kto bogatemu zabroni, nie? No kto bogatemu zabroni?
Musiałam pokazać.
No.
Chłopaki, chłopaki koroniaki jeździli po świecie i no i tak zbierali te wszystkie przepisy i któregoś dnia byli na wyspach karaibskich.
A jak Janku wyglądam?
Tam nad rzeką dziewczyna siedziała.
I poprosili o, o, o coś, co jest tutaj takie spécialité de la maison, że po prostu, że no oni zapłacą każde pieniądze.
Specjalite.
I pani powiedziała oczywiście, tylko potrzebuję męża wysłać na trzy wyspy dalej, tam na, na trzecią wyspę od nich i to będzie bardzo drogie, bo tylko będzie kosztowało sto dolarów.
Przepraszam, ale...
Dolara to oni dziennie na, na, na takie jedzenie, na takie jedzenie dziennie.
Mało.
No i, ale dobra, co tam zjeść coś wyjątkowego za sto dolarów na Wyspach Karaibskich? Oczywiście, dali, dali pani sto dolarów, czekali trzy dni, yy, pytali, kiedy mąż wróci, w końcu on popłynął tą łódką, wrócił tą łódką na, na drugi dzień, bo to daleko było.
E.
I w końcu ona mówi, mam, zapraszam dzisiaj wieczorem. I ona przy, oni przychodzą dzisiaj wieczorem, ona otwiera y, garnek taki w glinie, taki rozwala, to ten otwiera, wyciąga i mówi proszę. A oni patrzą, a to kurczak. No bo tam kurczak, kurczak
Adam, tata, spójrz tu.
Boże.
kosztował sto dolarów, ponieważ o, tam tylko na jednej wyspie hodowali kurczaki i mniej więcej było dwa, trzy kurczaki w roku, więc to bardzo drogie jedzenie, więc dostępność, legenda, legenda i tak dalej.
Córka mnie kupiła. I wiecie, i na koniec jeszcze słówko, no piękne, zobacz. Ja wiem.
Mm.
Miłość cierpieniem jest.
Mm. Mm.
<laughs> Miłość cierpliwością jest.
Mm. Czy też mam, py mam, py mam pytanie.
I jeszcze na koniec chciałam wam powiedzieć, że y, odmawianie jedzenia jest bardzo często stawianiem granic. I w momencie, kiedy i taką poczuciem autonomii też swojej.
Sprawczości.
I my często, y, kiedy dziecko ma wybiórczość albo anoreksję, to jeszcze mu tak wpychamy na siłę to jedzenie. Tak wiecie, tak po prostu będziemy tak latać w ogóle, wiecie, za tymi dziećmi, z tą łyżką i za mamusię, za babcię, tam za ta... No piękne.
Na wyjazd kupiłam specjalnie, na wyjazd.
I, i rodzice, jak widzą, że mają niejadka, to po prostu będą na fora wchodzić i gadać o tym, o Boże, jaki to niejadek, i dzwoni do matki, i wszyscy znajomi już wiedzą, że niejadek. I jak się tak zwraca uwagę na to, że to dziecko ma taką wybiórczość, tak lata z tą łyżeczką i tutaj, a zobacz, tu samochodzik, a tutaj łyżkę pcha, to narasta w człowieku jeszcze większy bunt. Więc jak wy, rodzice, z wybiórczością odpuści, odpuścicie tą kontrolę, to naciskanie, tą presję na dziecko, no bo zobaczcie, tam gdzie jest presja, to jest depresja. Rozumiecie? Jak im bardziej na coś naciska, boż, im bardziej na coś naciskamy, tym bardziej, tym większe robi się wgłębienie.
A druga tak.
Czyli presja, nasz nacisk, nasza kontrola robi depresję, dół robi, bo depresja to jest poniżej poziomu morza.
I dziecko jest w dole, siedzi, bo nawet tutaj nie może postawić granic.
Czyli potrzebujecie odpuścić i zostawić i tak się wyrasta. Z wybiórczości, z anoreksji, z bulimii, z zaburzeń żywienia wyrasta się dzięki miłości.
A jeżeli macie tę wybiórczość pokarmową w domu, to zróbcie test miseczek, który polecamy. Bierzesz miseczki, wrzucasz tam co chcesz. Tu jabłuszko, tu orzeszki, tu kiszony ogórek, tutaj ugotowany makaron bez sosu, bez niczego. <clears throat> Tutaj paluszki, tam pokrojony pomidor i zostaw dziecko w spokoju. Jak będzie głodne, to przyjdzie i coś chapnie i zje. Bo głodne dziecko, jak głodne dziecko jest, to zje.
No daj pokażę, bo tam one po prostu tam pospadają z kanap ci rodzice. Tata oczywiście zapyta, co to jest, no nie?
Jak to? To jest dla mnie.
To jest po prostu, córka sobie taki staniczek kupiła na lata.
Nie.
No. Także odpoczywajcie, my wyjeżdżamy.
I słuchajcie, mo, słuchajcie mądrych ludzi.
No.
Yy, o, proszę, na przykład.
Kładę to wszystko na kartę.
Yy, zdrowe <laughs> dziecko się nie zagłodzi, nie umrze yy, z braku jedzenia. O, nie umrze na głód.
Nie umrze na głód.
I żaden człowiek, no raczej nie.
No. Także miło sici, wdzięczno sici.
Proszę bardzo.
Jeżeli nie wierzycie w, w te strachy, to przejrzyjcie sobie y, rodzice dzieci autystycznych, zdjęcia, y, zdjęcia zaniepokojonych rodziców, gdzie jest na przykład paróweczka, y, paróweczka, pół jabłka, dwie, y, dwa batony, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam i, i pani pisze, moje dziecko nic innego nie je.
Myślałam, że że nie będzie taka duża. A jest taka mała. Jak kosmetyczka. To będzie jako kosmetyczka.
I nasza dobra rada, my jesteśmy ciotki dobra rada. Słuchajcie, żebyście się nie przeżarli na tym grillu, wszystko z głową, bo potem Wandzia mówi, że cały weekend będzie siedzieć w laboratorium i po prostu
A to sosem jest.
No.
tych obżarców, obżarców będzie leczyć.
No. Także nie obżerwywujcie.
Także wszystko jest dla ludzi, ale z umiarem.
No.
Nawet komary też są dla ludzi, ale
Tak. Ale z daleka, no.
wszystkiego cudownego, cudowności i załóżcie sobie już dzisiaj i bądźcie wdzięczni już dzisiaj, bądźcie wdzięczni, wdzięczne za ten cudowny weekend w zdrowiu, bez tych bąbli, żebyście tam nie powpadali w pokrzywy na tych rowerach i, no, i umiaru ze słońcem, z, z żarciem, z komarami, z, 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 z miłością nie.
I majowego. I bawcie się dobrze.